Okej, moi kochani, witajcie, to jest już druga część. Jak widzieliście, słuchajcie, co się działo w poprzednim odcinku. Jeżeli nie, no to koniecznie wbijcie, macie, słuchajcie, będziecie mieć gdzieś playlistę, słuchajcie, na pewno podaną, gdzie zobaczycie wszystkie odcinki. Stój, Eliza, stój, stój, stój. Włącz to.
Ja wyważę te drzwi.
Czekaj, czekaj, Eliza, chodź tutaj na razie, chodź tu.
A!
Musimy najpierw pomyśleć zdrowo. Ja nie wiem, co się działo, naprawdę, nie mam pojęcia, nie wiem, co tam jest. Zostaliśmy zmuszone, żeby wejść do tej świątyni. Nie wiem, co nas tam czeka, Eliza, chodź tu. Muszę się tą opiekować. Nie możesz ty iść pierwsza, co tam jest, słuchajcie, co tam jest? Jakiś kolejny drzwi, jakiś pokój, nie wiem, dobra. Próbuj, Eliza, bo te drzwi są bardzo ciężkie. Okej, no prawie było, dawaj, dawaj, dawaj. O, udało się, dobra, stój, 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 stój.
O!
Ja pójdę ja najpierw, to jest jakaś lawa, uważaj, uważaj, uważaj.
Wow!
Tutaj jest jakaś w ogóle czarna wełna, co? Okej. Koniecznie, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę te łapki w górę nam dodawają otuchy.
Jak zostawicie łapkę w górę, to wtedy nie spotka was to, co nas.
A to są kolejne te, pomóż. Okej, okej, dobra, udało się. Idź, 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 idź. Stój. O, o nie, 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 uważaj, uważaj, uważaj.
O!
No wracaj, Eliza, nie tam, nie, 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 chodź tu, chodź tu, chodź, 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 zostań tu, zostań tu.
O! O!
Stój tutaj, dobra? Okej, rozumiesz mnie, Eliza? Stój tu, ja pójdę pierwsza. Są jakieś czaszki. O, dosyć dużo tych czaszek. Okej. Dobra, stój. Ja pójdę, stój, Eliza, stój. Wracaj się, ja pójdę pierwsza. Stój tu. Ała, no dobrze się czujesz? Ej. Halo? Halo?
Obiekt.
Ja nie patrzę. Ja nie patrzę w twoje oczy.
Co? O co chodzi, Eliza?
Dzień dobry.
Co to za typ? Halo, ej, gościu! Typie!
Halo.
Co ja? Ej, co jest?
Dzień dobry.
Cześć. Chcecie może mi pomóc? <laughs> Czy...
Ale kim jesteś?
Eliza. <laughs> Co jest w ogóle grane? Obiekt 2704.
No,
A to? Mam jakiś obiekt 0805.
Kim jesteś?
Co jest?
ej, ale no właśnie ja sam nie wiem, jak ja się tutaj znalazłem, bo ja normalnie grałem na swoim świecie i nagle tutaj się przeniosłem.
Co?
I tutaj siedzę cały czas.
Ja, bo to możliwe.
Słyszałem jakieś wybuchy. A bo ja wiem, nie wiem, tutaj chodzi jakiś koleś z czerwonymi oczami w jakimś fartuchu i bada te owieczki.
Co? Co? Co ty gadasz?
Nie wiem, czemu mnie zamknął. Miałem jakieś wiadomości u siebie na świecie. Ej,
Ej, to tak jak my. Jakie wiadomości? To znaczy?
a jakie? A wy jakie mieliście?
No nie wiem, no jakieś w ogóle owce w łódkach, pełno czarnej wełny.
I owca sama płynęła w łódce. I fajerwerki mi wybuchały pod nogami.
No. A, no i jeszcze TNT poza tym. Strzały.
No nie, to ja tak aż tak bardzo nie miałem. Ja miałem dużo czarnej wełny, no i sobie wchodzę na świat i nagle tutaj jestem.
Dziwne.
Aha. To może cię ktoś ukradł?
A jeszcze jak masz na imię?
Ja, Sinox.
Okej, to Eliza.
Damian. Damian imię.
Ja jestem Milky.
Ja jestem Eliska, miło poznać.
Dobra, poczekaj tutaj chwilę.
A miło, miło. Chcecie mi pomóc, naprawdę?
Jeszcze poczekaj chwilę. Eliza, chodź, chodź, Eliza, chodź, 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 chodź. Chodź, Eliza, chodź. Eliza.
Miły bardzo się wydaje.
No dobra, no ale no, a co jak to jest jakaś pułapka kolejna? Nie wiadomo, może to jest ten typ, w ogóle jakiś typ z czerwonymi oczami albo z jakimś fartuchem, o co chodzi.
No ale no...
My takiego czegoś nie widzieliśmy jeszcze.
No nie wiem, no ale... Ja ci daj nam sekundkę.
Okej.
Co mamy robić?
No bo to jest obiekt jakiś, no to wątpię, no weź się puknij w łeb.
Ła, no co jak to coś, dobra, ale wszystko na moich zasadach, rozumiesz to? Na moich zasadach, Eliza.
No ale no ja chcę mu pomóc.
Na moich zasadach. Dobra, ale za moich zasadach mu pomożemy, jasne? I się nie wtrącaj.
Nie, mam pomysł.
I się nie wtrącaj, powiedziałam, jesteś młodsza, ja musisz mnie słuchać. Chodź.
No dobra.
Okej, przedyskutowaliśmy z Elizą i postanowiliśmy ci pomóc, ale jeżeli ty pomożesz nam.
A jak miałbym pomóc?
Pozbyć się tego czegoś z naszego świata.
I jeszcze wybudować mój młyn.
No jak będzie. Umowa stoi?
No dobra, niech będzie, niech będzie, niech będzie.
No to w takim razie chodź.
Pomogę wam. O, jak dobrze, jak dobrze.
Jesteś może głodny albo coś?
Nie widzieliście tej postaci?
Masz jakieś, nie wiem, 3 mięska.
O, dziękuję.
Nie, nie widzieliśmy.
Nie widzieliście tej postaci w ogóle?
Nie, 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 nie. W ogóle. Pierwsze co słyszę.
On ma takie straszne, czerwone oczy.
Chodź, dobra, chodź.
Dlatego nie chciałem na was w ogóle spoglądać, no bo myślałem, że to on znowu przyszedł tutaj.
Kurczę, nie wiem, co jest z tymi nie tak. Wiecie co, ja tutaj może zbiję ten i zabiję te owce, żeby nie miały więcej męczarni, bo to już jest naprawdę dziwne. No, Eliza!
Hi, hi. Ja jej cały czas takie pranki robię sobie, wyobraź. Ała!
Przestań, no zaraz wejdę do lawy, Eliza, uspokój się.
Jesteście siostrami, czy jak? Jak to jest?
Tak, niestety.
A, widać, że taka relacja, widać, że taka relacja między siostrami.
Tak, ja jestem ta młodsza.
<laughs> Ale
Dobra, chodź, chodź, Synek, chodź. Eliza, ty też chodź.
Widzisz, ja jestem ta mądrzejsza, a młodsza, nie?
No, na pewno.
mogę iść ostatni chociaż, bo tak po środku się troszeczkę boję.
Chodź, chodźcie.
Idź, idź, zapraszam pierwszy. Idź, idź, idź.
Okej, czekajcie, bo może być noc, a to się niezbyt dobrze kończy, ale mam nadzieję, że nic nie będzie.
I co jeszcze zabił nam nasze koniki?
No niestety jest. No właśnie zabił nam konie, tak swoją drogą, ale to jest szczegół. Chodź.
Hopie, gdzie ty leziesz?
No i właśnie tutaj nigdy nie byłem.
Chodź, chodź.
Oj.
Myślę, że no to chodź, zaprowadzimy cię do naszego domu, o ile on w ogóle jeszcze istnieje.
Chodź.
Nie wiem, jak to wygląda teraz w tym momencie. Mam nadzieję, że jeszcze żyje w jakiś.
Tu jest nasz bunkier, w którym nas zaatakowano.
Tak, tutaj przed chwilą właśnie, zanim weszliśmy tutaj, to...
Znaczy, ja słyszałem jakieś strzały, Boże, wybuchy, wybuchy słyszałem.
No.
Ale strzały też.
Strzały też jakieś były, ale co, z pistoletu czy z czego?
Tak. Nie, normalnie z łuku, nie? Ja stoję i we mnie nawala coś z łuku.
A.
Potem jeszcze coś wybucha TNT.
We mnie też.
A, tragedia. Dużo jest czarnych owiec w ogóle, także wszystkie staramy się oczywiście zabijać. Tam też jest jakiś totem. No nie wiem, jak to wszystko tutaj wygląda, ale...
Zimno ci?
Nie, nie, jest okej, jest okej. Siedziałem cały czas w lawie, przy lawie, że tak powiem, to troszeczkę ochłody się przyda.
Aha, okej, bo troszkę zimno jest.
To będzie domu mój kubraczek jak coś.
Najgorsze jest to, że nasze konie nie żyją. Jest mi z tego mega powodu przykro. Musimy Eliza jakieś nowe sobie znaleźć.
Tam jest.
No dobra, ale nie mamy przy sobie nic, co nie? Eliza, stój, stój, stój! Eliza, cofnij się. Eliza, cofnij się w tej chwili. Chodź tu do mnie.
Dlaczego?
No w tej chwili powiedziałam.
Czego?
Ale co? Co się stało?
Czy wy widzicie tą tabliczkę? Przed chwilą jej nie było. Eliza, no kurde, słuchaj się mnie, słyszysz? Eliza!
Ale...
Za mną, macie iść za mną.
No dobra. A to nie facet powinien iść pierwszy?
Co to jest? Eliza, to nie wiemy, co to w ogóle jest.
Ej! Ja tylko się obudziłem.
Eliza, patrz.
No.
Nie wracajcie już tam. Co to jest?
Czy to ty? Przyznaj się! Bo cię tam znowu zostawimy, no gadaj!
Ale co? Ale co ja miałem zrobić takiego? Ja nawet nie wiem, o co chodzi, ja nawet nie wiem, w jakim
Dobra, zostaw go, bo widzisz, Eliza,
A to może ty
miejscu ja jestem.
jak sobie radzi.
jesteś tym gościem w fartuchu?
Chodź, Eliza, bo widzisz, jak sobie radzi ten
Hmm?
Tak, ja mam czerwone oczy i się badałem sam.
biedny.
Tak.
Nieważne, chodź, Eliza.
Sam tu nawet okulisty nie ma.
Eliza, za mną! W przedszkole chodźcie.
On jest jakiś podejrzany.
Ty jesteś podejrzana. To jest jakiś zwykły Eliza nieudacznik. Przestań. Chodź, chodźcie, chodźcie. No, także wracamy się za tą czarną wełną i zaraz będziemy w domu. Mam nadzieję, że żyje, ale trochę się boję tej tabliczki. Wcześniej Eliza nie było, co nie? Jak tutaj szłyśmy.
No.
Ale ej, czekaj, czekaj, czekaj. Sinox, opowiedz nam coś więcej o tej postaci, co?
Co takiego dokładniej? W sensie jak wygląda?
No nie wiem, no cokolwiek, no jak wygląda, co robi, jak ma na imię.
Imienia nie znam. W ogóle się nie odzywa.
Mhm. O.
I jedyne co wiem, to ma czerwone oczy i chodzi w fartuchu. I jest cała czarna.
Mhm.
Chodzi w fartuchu?
W sumie jakieś pokrewieństwo by było, no bo czarna wełna, tak teraz sobie logicznie rozmyślam, no tak jakby czarna wełna do niego by pasowała, nie?
No.
I rozwaliłam też mojej siostrze dom.
Oj, oj, oj. Ta, weszła na pułapkę, którą zostawił i wybuchła mi pół domu.
A.
O nie, piesek!
Ja tak dziwnie się czuję teraz, bo
Ja bym chciała pieska.
Chodź.
u siebie na świecie grałem sam,
Ej, za plecy masz! No, kontynuuj.
a tutaj jestem tak troszeczkę zmieszany, no bo przychodzę, znajduję się, znaczy chcę wejść do siebie na świat, zacznijmy od tego. Wchodzę do siebie na świat i znajduję się w tym laboratorium. <laughs> Przepraszam, nie umiem tego słowa wypowiedzieć.
Laboratorium, no ta. W sumie nawet nie wiem, co to było. To była jakaś świątynia, nie wiem. No w sumie laboratorium to były jakieś obiekty, nie wiem, nie wiem.
Dobra. Czekajcie.
Co?
Czekaj. Ty nie podsłuchuj. Ej, Emi.
No.
A może niech on będzie z nami na tym świecie?
No przecież jest.
Ale chodzi o to, żeby domek wybudował w ogóle.
Na razie nie, Eliza. Powiedziałam ci, że na moich warunkach wszystko. Na razie nie. Jeszcze nie.
Ale...
Eliza, najpierw musimy zaufać. Wiemy, kto to jest w ogóle. Widzisz, że to jest jakaś przybęda, która nawet chodzić nie umie.
Fajtłapa.
No. Jakiś ciapek. Także na razie nie.
<laughs> Ciapek.
Chodź.
Ciapek!
Chodź. No, możesz już iść. Chodź, chodź. Dobra, tu jest dużo tej wełny.
Już wiem, gdzie jesteśmy!
Tak, ja też wiem.
A to czyli gdzieś jest bliziutko tu, tak?
Zaś te owce!
Proszę?
Już gdzieś bliziutko, tak?
Tak, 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 tu już jest.
Emi!
No. O, co jest z tymi owcami po prawej? No znowu skaczą. Co jest? Właśnie takie rzeczy się u mnie dzieją na świecie, jak widzisz.
A jeszcze tam jest jakaś owieczka. Co się dzieje? Ja czegoś takiego u siebie na świecie nie miałem, naprawdę.
O!
Znowu tutaj skaczą jakieś owce. Co jest?
Bo chyba znowu ci wysadziłam dom.
Eliza, szybko. Eliza, nie wytrzymam teraz się po prostu, no nie wytrzymam, nie wytrzymam, naprawdę nie wytrzymam.
Ale...
Eliza. Eliza.
Ja nie wiedziałam, że to coś takiego.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Pomożesz mi to odbudować? Fajtłapa, pomożesz mi to
O, dobra. Co tu jest w
A ja
odbudować?
ogóle?
nawet nie mam czym.
Sinox, masz, ja ci dam.
O,
Umierajcie te głupie owce. O, won.
Drewienko.
Dobra. Tamte też w ogóle skaczą. Ja nie wiem, co tu się w ogóle dzieje, naprawdę. Okej, dobrze, że jestem dobrym strzelcem. Dobra, żartowałam jednak. Miałem sobie trafić tą owcę. O, dobra, w końcu.
Ja, tej dobre strzelać, śmieszne.
Tu są jeszcze jakieś owce. Wszystko to trzeba zabić. Ej, zamiej go na oku. Gdzie on jest? Tam jest. Miej go na oku.
tutaj jestem, tu jestem, tu jestem. Ja nigdzie nie uciekam, ja nawet nie mam gdzie się podziać tak naprawdę na tym świecie.
Mam go na... O.
No, nie wiesz dobrze, że nie możemy ci jeszcze zaufać. Nagle się musisz się postawić w naszym miejscu. Pojawiasz się nagle na świecie znikąd. Znajdujemy się w jakiejś w ogóle świątyni tego typa. Jak to tam z fartuchem, czerwonymi oczami, tak? A, nieważne, dobra. Tu jest jeszcze jakaś jedna owca.
A tutaj... O!
Dobra, piesek tutaj jest nasz.
O, ja dziękuję.
Dobra, chodź tutaj.
Tak? To nie tak chyba.
Mówiłyście, że nie spotkałyście go.
Prze.
A dlaczego macie go na górze u siebie? Jego, że tak powiem, twarz, pomnik, tak to nazwijmy.
Co?
Co? Ale to tego tu nie było.
What?
Teraz to ja leciutko wam nie ufam.
Co to jest w ogóle? Eliza, co jest grane?
To nie ja.
Co jest grane, Eliza? Jak mogłam tego nie zauważyć? To po pierwsze. A po drugie, O co chodzi? To jest już przegięcie pały. Tak?
Au!
Mówisz, że tak on wygląda?
No, podobnie, podobnie, no mniej więcej tak wygląda. No oczy się zgadzają generalnie, no bo ma takie. Też wygląda na czarno, ale nie
Takie koślawe?
Ej, Eliza.
wiem, czy wszystko jest z fartuchem tam okej, z tym.
Kurczę. Mi się jakoś kojarzy z tą postać, ale nie potrafię jej skojarzyć. Kurde, no nie potrafię. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzu. Jak wy napiszecie w komentarzu cokolwiek o tym, to ja będę wiedzieć już, ale... No teraz nie potrafię sobie skojarzyć. Dobra, słuchaj, Sinox, chodź, chodź, chodź za nami. Chodź za mną i dam ci jakieś jedzenie, cokolwiek.
Czemu masz ciastko na bluzie?
A lubię ciasteczka.
<laughs>
Tutaj jest dobry styl.
A, tak jak Emilka.
Tutaj jest.
Eliza, twoim zadaniem jest tutaj odbudowanie wszystkiego.
Au!
W tej chwili masz to wszystko odbudowywać. Nie idziesz za nim, tylko to odbudowywuj. Tak jak było. A, dobra, chodź tutaj ze mną. Ogółem to, no...
Dlaczego to zawsze ja muszę wszystko robić?
Dam ci trochę jedzenia w sumie. Masz, niech będzie, dobra, to niech będzie tyle.
O, dziękuję.
Dam ci również, no, 32 żelaza, trochę drewna. I coś jeszcze chcesz ode mnie?
Nie, no chyba sobie poradzę już wtedy. Jeżeli mogę zostać na tym świecie, w sumie nawet nie wiem, jak mogę stąd wyjść, bo jak wchodzę na swój świat, to jestem tutaj, więc...
Niech będzie, no musisz, no dobra, no to i zostaniesz. Niestety nie mam dla ciebie łóżka, chyba żadnego. Z tego, co patrzę się po moich skrzynkach, chyba że jesteś taka...
Ja mu mogę użyczyć jedno.
A nie, dobra, jednak mam łóżko dla ciebie, dobra. Myślę, że możesz spać tutaj.
Oh, jedyny plus, że nie jest czarne.
Tak. Możesz spać tutaj w tym miejscu sobie. I teraz...
Chodź, pokażę ci mój domek.
No, Eliza, możesz go prowadzić tam po świecie, jak chcesz, cokolwiek. Ja tutaj muszę jakoś ogarnąć wszystko.
A więc tak, tutaj Milka ma balkon, to się tym się nie interesujemy. To jest pies, który mnie cały czas gryzie.
Aha, aha. Zostaw Paliona w spokoju.
No i tutaj mamy ogólnie mościk piękny, tutaj piękne widoczki, tam są te łódki takie i tam na nich były owce, one są niedobre. No nieważne. No i tam miałam się osiedlić, ale jednak się osiedliłam tutaj.
Ojej. Oj.
No i tak wygląda mój domek. Chodź, oprowadzę cię po nim.
Znaczy...
I ja ogólnie jestem farmerem, rolnikiem, dlatego będziemy robić u mnie młyn. Zapraszam.
Ale przyjemnie. Na pewno jest tutaj wszystko bardziej rozbudowane niż u mnie na świecie, więc...
Wejdź. Tutaj mam piecek i w ogóle, a tutaj na dole mam sypialnię.
Ja tak, słuchajcie, teraz tak patrzę, czy tutaj się nic...
I tutaj taki tarasik.
Czy tutaj wszystko jest okej na pewno, czy jeszcze nie ma jakichś dziwnych rzeczy.
O.
Ale ładnie tutaj jest. Ładnie, ładnie.
Dziękuję bardzo.
Dobra, poniszczę te łódki.
No i tak to wygląda.
Oj, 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 bardzo dziwna sytuacja.
No i tam jest twarz tego gościa.
Ej, musimy ją chyba zniszczyć, co nie?
Znaczy, pytanie, czy tego bardziej nie ze złości tak naprawdę.
Czemu?
Zabijałyście te owce? Bo tak jak widziałem,
Masz na myśli, że ją tak to zostawić? No oczywiście, że zabijałyśmy. Myślisz, że nie będziemy mieć tej czarnych jakichś owiec dziwnych.
może tego bardziej denerwuje.
No ale nie chcę mieć całego świata w czarnych owcach. Bez przesady.
Chociaż, chociaż darmowa wełna jest, <laughs> jak się je zabija.
No super, czarna, darmowa, skażona wełna. No tu jest.
A tu jeszcze jest trochę wełny.
No widzę, że już nawet nie mam strzał żadnych. Świetnie w ogóle. Świetnie po prostu. Aj, tą czarną wełnę trzeba jeszcze z mostu ściągnąć.
A ty jesteś Sinox, tak?
Tak.
Co tutaj się dzieje naprawdę?
Ja tak myślę, jakby to. Bo chcecie się tego pozbyć, tak?
No.
Te jego główki.
Spalmy.
Można. No właśnie też chciałem ten. To zaproponować.
Spalmy tą główkę. Tak to zrobimy. Eliza, chodź, idziemy to spalić. Ha, ha.
Mogę ja?
Możesz ty, pozwolę ci. Idziemy, idę zrobić tylko zapalniczkę i palimy to coś. Nie mam pojęcia, co mamy robić.
Ja go będę pilnować.
Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzu jakikolwiek, słuchajcie, komentarz na temat tego, bo ja naprawdę, ja już nie mam żadnych pomysłów, co robić, także proszę, napiszcie mi cokolwiek. Ja jeszcze, słuchajcie, zabiorę sobie nożyczki. Masz, Eliza. Wejdziesz tam na górę i to spalisz, okej?
A wy się na mnie patrzcie.
Oczywiście, będziemy się patrzeć.
Chodź, Sinox.
Idę, idę, sobie zbroję tylko zrobiłem.
Dobra.
Dobrze. Czyli jednak ci zimno.
Znaczy, no teraz troszeczkę chłodniej tutaj przy wodzie się zrobiło.
No, bo w górach mieszkamy. Nie!
Co?
No, bo prawie spadywłam.
Typowo, typowo bardzo. Ja tutaj zniszczę ten most.
Ha, ha, ha.
I jeszcze tego nie rób, dobra, Eliza? Dopiero jak ten, dopiero jak ci powiem, to możesz ten. To możesz to spalić.
A te owce są chyba przywieszone do czegoś.
Ja tutaj sobie tylko No tak, tak jak ostatnio. Ja już wiem do czego, ja już to widziałam ostatnio i planuję je po prostu... No, nie mogę ich zestrzelić. Tam jest... Ach, nie wiem.
No ja może tam wejdę, ja już w sumie tam wchodzę.
No to możesz tam wejść i to ogarnąć, jeżeli ci się chce. Ty, Eliza, gdzie jesteś?
Tu jest jaskinia.
No jest jaskinia tam, dobrze. Gdzie ty jesteś, Eliza?
No już idę.
Dobra, no to idź i to wszystko ładnie poogarniaj, Eliza. I ja będę z wielką przyjemnością oglądać, jak to coś się pali.
Hajczy.
O, oj.
No może w sumie... Oj, poszło. I bardzo, bardzo.
Gdzie to jest?
Troszeczkę brutalnie, ale.
I bardzo dobrze. Nie toleruję takiego czegoś. Zostań tam, Sinox.
Oh no!
Okej.
Tu jest ten głupi pan Bałkarzan.
Co?
O, mam kuszę.
Co, Eliza? Dobra, weź idź i spal to coś. Czy możesz to już spalić?
No idę, ale nie wiem, gdzie jestem.
Eliza, po prostu to spal, no. Ja też nie wiem, gdzie jesteś. Po prostu wejdź na górę samą i idź w stronę domku i to spal, bo ja już czekam.
Ja w sumie już też czekam.
O.
O, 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 o.
No, rób to, rób to, Eliza. Pal to, pal to.
Tylko nie spadnij.
Dajesz.
Palisz? O! O! Tak! Pięknie, słuchajcie. Ten widok jest po prostu idealny. Ha. Bardzo dobrze. Dobra, uciekaj stąd, Eliza, bo zaraz spłyniesz. I tym, słuchajcie, widokiem, no właśnie, no właśnie.
Au!
I tym, słuchajcie, widokiem myślę, że zakończymy ten odcinek. Zobaczymy, co będzie się działo w kolejnym.
Moje rzeczy.
Nie mam pojęcia. I to tam będzie, że płynie. Możecie pisać w komentarzu, kim jest ta ciekawa postać.
No bo moje rzeczy.
No i co? Do zobaczenia, mam nadzieję. Trzymajcie się i cześć.
Hejka!